Siema, w dzisiejszym filmie chciałem wam przedstawić kolejne moje pięć pomysłów co do zmian do FIFA osiemnaście. Myślę, że was tym zaciekawi, jeśli film wam się spodoba, nie zapomnijcie zostawić łapki, a jeśli jesteście nowi, zostawcie suba, wielkie dzięki za to, będziecie wtedy na bieżąco z moimi wszystkimi filmami, czy też live'ami. Ale okej, my już zaczynamy, tak więc na początek pierwsza taka nowość, którą chętnie bym ujrzał w FIFA, to jest obstawianie meczów. Jednak jest to dość kontrowersyjne, gdyż jest to po części bukmacherstwo, co jak wiecie jest zaliczane jako hazard i rzecz dozwolona od lat osiemnastu. Jednak według mnie nie byłoby nic w tym złego, jeśli E A by dodało coś w stylu, nie wiem, są S B C ważne mecze i jeśli na przykład te ważne mecze można by postawić, która drużyna wygra. I na przykład, nie wiem, jeśli trafimy, dostajemy jakieś koszulki, czy też końsy zawodników, może kto wie. Według mnie fajnie można by to urozmaicić, tak czy inaczej takie obstawianie meczów byłoby niezłe, no bo według mnie no nie ma szans na wprowadzenie czegoś takiego w stylu rzeczywistych stron bukmacherskich, choć według mnie to także byłoby ciekawe, że wiecie, obstawiamy za na przykład sto tysięcy końców, że w dany weekend wygra na przykład Legia z kimś, do tego dorzucamy sobie Chelsea w lidze angielskiej, no jeśli nam oczywiście te mecze siądą, no to zwyciężamy ileś tam końców. Jednak na to są, jak wiecie, małe szanse, ale my już przechodzimy dalej. Kolejnym moim pomysłem jest Collection Book. Jest to coś w stylu takiego albumu z kartami. Jeśli by E A stworzyło coś takiego, według mnie ludzie by nie quicksellowali jakichś tam zawodników, tylko by zbierali, czyli wręcz przeciwnie, mogłoby to fajnie pobudzić rynek, wydaje mi się. Po prostu zbieramy jakby zawodników do naszego albumu, kto wie, może coś za to otrzymujemy, na przykład jeśli uzbieramy sobie tam jakąś ligę, czy też dany klub, jakieś darmowe paczki, czy coś w tym stylu. Wydaje mi się, że byłaby to także ciekawa opcja, jeśli takie coś E A by wprowadziło. Jednak jest przy tym troszkę zabawy, no i nie wiadomo, czy właśnie mm, no, panowie z Kanady nad czymś w ogóle takim myślą. Natomiast według mnie mogłoby być to bardzo ciekawe, no i kto wie, może kiedyś czegoś takiego się doczekamy. No póki co tylko youtuberzy różni tworzą na tym e, właśnie sposobie jakby serię swoje. No ale okej, my przechodzimy dalej. Kolejnym moim tutaj jakby pomysłem, w zasadzie to nie pomysł, a coś, co chciałem zobaczyć, są licencje. Jest to szeroko pojęte słowo oczywiście, bo mam tutaj na myśli licencje na inne ligi, takie jak na przykład y, Serie A, bo jak wiecie, niestety w tej FIFA mamy Calcio A zamiast właśnie Serie A, co mi się średnio podoba, no jednak Serie A fajnie wygląda, jeśli by mieli licencję, tak jak to jest z ligą angielską czy też Bundesligą. Ale to zostawmy w spokoju. Ważniejsze dla mnie są zdecydowanie inne licencje. Mam tu oczywiście na myśli Ligę Europy, a także Ligę Mistrzów. Gdyby E A zdobyło licencję na te e, oczywiście dwa trofea, byłoby to coś niesamowitego. Jak wiecie, niestety P E S ma umowę, czyli Konami, e, z fifą, no i póki co nie ma za bardzo szans na to. E, z fifą oczywiście jako organizacją, a nie jako grą tutaj mam na myśli.
No niestety za dużo szans na to nie ma, kto wie, może się tego doczekamy i tam jeszcze się poprawiam, nie z fifą, a z UEFA dokładnie. No zobaczymy, może kto wie, jak umowa się skończy, może wtedy E A da jakby więcej pieniędzy i kto wie, może w końcu doczekamy się Champions League, hymnu Champions League właśnie w FIFA przed meczem Ligi Mistrzów. Kto wie, musimy poczekać i możliwe, że tak się stanie. Do tego takie Mistrzostwa Świata licencjonowane też byłoby to coś fajnego e, ujrzeć właśnie w FIFA, ale okej, przechodzimy dalej. Kolejnym moim pomysłem jest kreator klubu, no i to jest też coś, co kiedyś w zasadzie było i zostało z niewiadomych przyczyn usunięte. Ja przynajmniej, nie wiem jak wy, mam coś takiego, że moim takim małym marzeniem jest kiedyś mieć własny klub piłkarski, wiecie, zawodników pod sobą, trenera, być takim dyrektorem i po prostu być odpowiedzialnym za jakiś klub. No i w FIFA mogłoby być właśnie to jakby do spełnienia, tak żeby się pobawić tam, stworzyć własny klub, własne logo, własny herb, własna nazwa, dorzucić do jakiejś ligi, do załóżmy czwartej angielskiej, według mnie fajnie by można się przy tym pobawić. No i wcale przy tym nie ma dużo roboty, tym bardziej, że kiedyś było już coś na ten wzór właśnie w FIFA, natomiast wciąż czegoś takiego niestety nie ma. Szkoda według mnie, bo fajnie można by tego właśnie użyć, pobawić się tym i wydaje mi się, że każdy z Was właśnie ze mną się w tym zgodzi. No ale okej, ostatnia rzecz na dzisiaj to są tatuaże i no to jest najbardziej taka rzecz, której z tego odcinka nie rozumiem. E A ma różne gry, jak wiecie, nie tylko na FIFA się skupia. Na przykład niedawno wydali U F C, znaczy no niedawno, jakoś z rok temu, U F C dwa, no i w tejże grze możemy co do tatuaży po prostu mega, mega dużo różnych opcji stosować, a wciąż w FIFA nie ma tatuaży. Co im szkodzi dodać, nie wiem, w tym edytorze zawodnika, żebyśmy mogli sobie dodać tatuaże w wirtualnych klubach, czy też w karierze zawodnika. No według mnie mogłoby fajnie to wyjść, dużo zabawy przy tym, fajnie by zawodnik wyglądał i to naprawdę nie jest nic tutaj do roboty, bo tak jak mówię, w innej grze użyli tego, wystarczyłoby przenieść kilka plików i by wszystko działało, no jednak czemu tego nie ma, sam niestety nie wiem. Tak czy inaczej na dzisiaj to będzie tyle, mam nadzieję, że ten odcinek wam się spodobał. Jeśli tak, nie zapomnijcie zostawić łapki w górę, ja wam bardzo za to dziękuję. Macie jakieś pomysły, napiszcie oczywiście w komentarzach, to możliwe, że wyjdzie trzecia część. Zostawcie łapkę, to będzie na tyle, do usłyszenia, no i cześć!